W Krakowie od 1 stycznia zaczęła obowiązywać strefa czystego transportu. I to, co się od tamtej pory tutaj dzieje, to jest nie do opisania. Nastąpiło, człowieku, powstanie krakowskie. Tysiące ludzi nie zgadzają się na to, żeby nie móc bez problemu wjechać do Krakowa, tylko dlatego, że nie stać ich na nowszy samochód, który spełnia normy. I teraz co się dzieje w mieście? Jak informuje Love Kraków, w ostatnich dniach nieznani sprawcy usunęli z krakowskich ulic blisko 20 znaków informujących o wjeździe do strefy czystego transportu. Facebookowy natomiast profil Blade Runners SCT Kraków informuje, że do tego dochodzi mnóstwo znaków, które zostały po prostu zniszczone. Zaczyna się dziać dokładnie to samo co w Londynie, gdzie po rozszerzeniu strefy ultraniskiej emisji na wszystkie 32 dzielnice wybuchł bunt i doszło do fali aktów wandalizmu wobec kamer, które służą do odczytu tablic rejestracyjnych i egzekwowania opłat. Schemat jest swoją drogą zadziwiająco podobny, bo w Krakowie strefa także objęła, tak jak widzicie na mapie, praktycznie całą, zwartą, zamieszkaną część miasta. Władze Krakowa uzasadniły wprowadzenie strefy czystego transportu chęcią poprawy jakości powietrza, a przez to zdrowia mieszkańców. Chodzi o ekologię. Ale nie musisz się martwić, bo jeżeli masz auto, które nie spełnia norm i przez to nie jest ekologiczne, wystarczy, że zapłacisz za wjazd i tada! Nagle magicznie twój samochód zaczyna chyba spełniać normy, bo miasto nagle nie ma problemu z tym, że kopci. Wyobraź sobie, że jeżeli jesteś mieszkańcem Krakowa i od lat jeździsz tym samym samochodem, który obecnie niestety nie spełnia norm, bo jest to na przykład diesel z roku 2013 z normą Euro 5. Jeżeli zdążyłeś go zgłosić w odpowiednim czasie, obecnie możesz nim jeździć i nie płacić. Ale jeżeli sprzedasz to auto swojemu sąsiadowi z klatki obok, który również jest mieszkańcem Krakowa, to on nagle jednak musi płacić za jazdę po Krakowie tym samym samochodem, bo psuje jakość powietrza. To samo auto, jeżeli jest zarejestrowane na ciebie, możesz jeździć i nie płacić, ale jeżeli jest zarejestrowane na twoją firmę, którą też prowadzisz w Krakowie, w tym samym mieszkaniu, w którym mieszkasz, no to nagle sytuacja zmienia się o 180 stopni i jednak za jazdę tym autem musisz płacić. I to dopiero początek, bo już zaplanowane jest dokręcanie śruby w następnych latach. Już za 2 lata abonament dla osób dojeżdżających do Krakowa do pracy będzie wynosił 500 zł miesięcznie. 6 tysięcy złotych rocznie. No nie wiem, no właśnie bym powiedział, że może tak trochę to wszystko dziwnie wygląda. Ale chyba nie chce mi się wierzyć, że nie chodziłoby o ekologię, tylko o pieniądze. No przecież chodzi o ekologię, nie? O ekologię chodzi.